Na godzinę 12 zaplanowano uroczysty apel z okazji święta IV Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego. Mieszkańcy Leszna mają zaproszenie na rynek oraz na koncert do auli PWSZ. Uroczystości z okazji święta IV Zielonogórskiego Pułku Przeciwlotniczego imienia generała dywizji Stefana Roweckiego Grota rozpoczną się o godzinie 8 mszą odprawioną w kościele pod wezwaniem świętego Antoniego. Dalsze uroczystości kontynuowane będą na rynku.
Jest to okazja do nadania dwóch replik sztandarów, a jesteśmy kontynuatorami tradycji 69. Pułku dla pierwszego dywizjonu leszczyńskiego stacjonującego w garnizonie Leszno, jak i również repliki sztandaru 5. Kresowego Pułku z Gubina dla trzeciego dywizjonu, który też stacjonuje w Lesznie.
Uroczysty apel rozpocznie się o godzinie 12.
Chcielibyśmy nadać taką atencję w zakresie obchodzenia święta pułku. Cała kadra będzie na galowo, bez rodzin z zewnątrz, ale dużo gości zaproszonych jest na tą uroczystość, byłych dowódców jednostek, przedstawicieli tutaj i parlamentu, jak i również marszałek województwa wielkopolskiego zaznaczył swój udział również, gdzie objął patronatem właśnie i bieg, i święto.
Na godzinę 14 mieszkańcy Leszna mają zaproszenie na koncert Centralnej Orkiestry Sił Powietrznych. Ten odbędzie się w auli PWSZ. Dodatkowo 3 października zorganizowany zostanie Dzień Otwartych Koszar.
Serdecznie zapraszam młodzież szkolną, jak i również tutaj mieszkańców Leszna do zwiedzenia jednostki, sal tradycji, jak i również zobaczenia sprzętu.
Dodajmy jeszcze, że podczas uroczystości na rynku zakończony zostanie sztafetowy bieg przeciwlotników.